Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym filmiku na moim kanale i cóż, dziś znów trafiło na mocka. Nie byle jakiego mocka, bo znów mocka serii World Without Bricks, czyli związanego z moim uniwersum Świat bez klocków. Wyszedł nam film. Można go zresztą kupić w limitowanej wersji na D V D. Tydzień temu wyszedł nam pierwszy mocek i ja ostatnio też zapowiadałem, że tu nam się zapowiada większa seria. Ja mam pewien plan, ale o nim dowiecie się może wkrótce. Myślę, że to będzie temat na środa dzień vloga. Niemniej, no uwierzcie mi, tamten mocek nie był ostatni, ten też nie jest ostatnim. A mam szerszy zamysł na całość tutaj swych produkcji mockowych, ale o tym mówię już niedługo. Poprzednio była to normalna konstrukcja, gdzie mieliśmy zwykłą figurkę i tak dalej. Dziś postanowiłem zrobić Brickheada. Ja w ogóle ścisłości do Brickheadów mam taki raczej chłodny stosunek, ale pamiętacie, miałem kiedyś podobny do Microfightersów, więc postanowiłem zrobić sobie własnego Microfightersa, by się trochę przełamać. No i troszkę tak samo zrobiłem dzisiaj tutaj a, z tym mockiem. By się trochę przełamać, postanowiłem sobie zrobić własnego Brickheada. Ja w swojej historii póki co mam tylko jednego Brickheada i jest to Vader, moi drodzy. Jednak nie przedłużajmy, zrobiłem Brickheada związanego z World Without Bricks i wyprawami właśnie po klocuszki. Brickhead, jak go sobie objedziemy wokół, na szybko wygląda w ten sposób, a teraz przejdziemy na wolno. Moi drodzy, ja tutaj właśnie nie chciałem go tak samego sobie zostawiać, więc wbudowałem mu taką mikroplatformę, ale omówię ją bardzo szybko. Oczywiście tutaj większość rzeczy znajdujemy w miejscach opuszczonych, ale taki fragment muru widać, to już ma miejsce na jakimś pustkowiu już dość mocnym, kamyczek, roślinki. No i tu faktycznie na tym dość mocno opuszczonym pustkowiu jest jakaś skrzynia. Ktoś tutaj zadbał, by tę skrzynię dokładnie zamknięto i my przyszliśmy właśnie się do niej włamać, ale tamten element olejmy, skupmy się, moi drodzy, na najważniejszym, czyli no, to nie jestem ja w gwoli ścisłości, pamiętajcie, takich ludzi szukających klocków było bardzo dużo na świecie, więc to nie jestem ja, pamiętajcie. Miałem wiele problemów niestety z zrobieniem tego Brickheada, o tym zaraz, na przykład problemy typu takie, że o, tutaj tego klocka nie miałem niestety w kolorze granatowym, więc musiało zostać tak i postanowiłem tu tak zatuszować, minimalnie można podpiąć to, że zwisa mu brzuszek. Z racji, że tutaj jak wiecie, jak się chodzi na te polowanka, no to on oczywiście ubrany jest cały w miarę na czarno, on dodatkowo ma rękawiczki na sobie, no i tutaj oczywiście koniecznie bandana na twarzy, by go nikt z daleka nigdzie nie poznał. A tu starałem się odzwierciedlić właśnie taki, wiecie, nos i to wszystko jak prawdziwie by to wyglądało. Cóż, nie mam tych takich czarnych oczek, ja na nie czekam, mają mi lada chwila przyjść z Bricklinka, więc może niewykluczone będą kolejne mocki, a właśnie jeżeli chodzi o brickheady. Tutaj grzywka jest w taki sposób postawiona, można by rzec, on ma taką postawioną grzyweczkę, włosy trochę rozczochrane, wiecie, czasem te wyprawy były kilkudniowe, więc go tu mocno rozczochrało. Na tej rączce posiada zegarek, no właśnie, to jest ten zegarek, który pozwala nam sprawdzać, czy nas nie namierzają i tak dalej. On docelowo jest po prostu taki płaski i tak dalej, ale chciałem, żeby było ciekawiej, zamiast zwykłego czarnego groszka dałem tutaj właśnie taki Oto liczniczek, który gdzieś tu nam może pokazywać. Załóżmy, że przecież może być dużo modeli tych zegarków i on nam tu pokazuje, jak dokładnie mocno jesteśmy namierzani, czyli bardziej zaawansowany niż ten mój bardziej drogi, bo ma wskaźnik, a nie tylko bazowanie na własnym słuchu. Przez chwilę myślałem, czy właśnie oczy, oczów też nie zrobić tych zwykłych groszków, ale po prostu jakoś tak mi bardziej tutaj pasowało. Jeżeli przejdziemy sobie na tyłże tej postaci, to widzimy tutaj, no, plecaczek. No i cóż, z racji, że chodzimy po różnych urbexach, po różnych miejscach podejrzanych, opuszczonych, no to przypałętała się tutaj do tej postaci taka oto pajęczynka. Jest zawieszona niestety w taki sposób, że jak mocniej tyrpniemy, odpada ta pajęczynka, ale to też jest, prawda, chyba realne, tak? Bo pajęczynki by odpadały. A, moi drodzy, ten plecak tutaj ma również y, uchwyt. Jak widzimy, na uchwycie zawieszona jest mapa, która pomoże nam, bo ci podróżnicy zawsze, pamiętajcie, nie bazowali na korzystaniu z komórek, na mapach z komórek, tylko jednak na drukowanych mapach i również to samo działo się u mnie na filmie. No i moi drodzy, mamy tutaj, otrzymujemy jeszcze tutaj, spójrzcie, plecak taki oto, a tutaj to specjalnie takie wybrzuszenie, plecak, w którym mieści nam się laptop do właśnie ewentualnie do czegoś tam sprawdzenia na szybko, ale raczej z niego nie korzystamy, gdyż pamiętajcie, tak jak mówię, nie korzystamy maksymalnie z technologii. Sam plecak, jeżeli go odczepimy, to wygląda tutaj w taki oto sposób. A, no, nie jest za specjalny, prosty kwadrat, ale jeżeli kojarzycie ten z mojego filmu, on również taki po prostu miał być pojemny, wypchany gadżetami i no cóż, nie miał być efektywny, miał być yy, po prostu, właśnie odwrotnie, nie, nie miał być efektowny, miał być efektywny. A, moi drodzy, oczywiście zamiast tego możemy napchać sobie tam jedzonka do plecaczka i tak dalej. W gwoli ścisłości, przez to, że ma taki duży plecak, to normalnie bez tej mapy by robił niestety, nie, nie robiłby, o! Ale dodatkowym bonusem jest, myślałem, że się przewróci do tyłu z powodu wagi, dodatkowym bonusem jest, że ta mapa również wspiera go tutaj, bo on się, ale faktycznie nie, ona teraz nie dotyka ziemi i on tego nie, a, nie tyrpie. Mimo wszystko postanowiłem też postaci dodać buty. Mi się nie podoba troszkę, że brickheady nie mają butów, więc takie buty sam mu dodałem. No i moi drodzy, cóż tu dużo gadać. Tak jak mówię, no to nie jestem ja, to jest jakiś inny przybysz, jakiś inny poszukiwacz tychże klocuszków. Znalazł taką miejscóweczkę z dziwną skrzynią. Być może coś znajdzie. Może życzmy tutaj, trzymajmy kciuki za, za to, by mu się powiodło, by tutaj coś znalazł. Tak wygląda mój pierwszy w historii brickhead i wiem, że mu daleko do doskonałości zapewne, ale na pewno kolejne będą mi już wychodziły lepiej. A moi drodzy, tak jak też wspominałem, nie jest to ostatni mocek, jeżeli chodzi o World Without Bricks, także tamte mocki jeszcze będą się pojawiały, jeszcze będzie więcej, ale raczej nie będą to już brickheady, raczej będą to normalne mocki w skali klockowej. Mam nadzieję, że czekacie i się jaracie. Wkrótce wam zdradzę więcej na temat trochę moich planów tutaj. Mam nadzieję, że mocek wam się podoba. Jeżeli tak, to proszę zostawcie mi tutaj lajka, bym wiedział, że te mocki wam się też mocno moje podobają i bym robił po prostu ich jak najwięcej. A jeżeli zostawicie tutaj subskrypcję wraz z dzwonem, to będę w ogóle przeszczęśliwy. A jeżeli lubicie World Without Bricks jako uniwersum, to nie zapominajcie, moi drodzy, że tutaj jeszcze raz was odsyłam do obejrzenia całego filmu. A zapraszam również na mój kanał gamingowy, gdzie pojawiła się gra z World Without Bricks, także również tam możecie się jeszcze zabawić trochę w tym uniwersum, jeśli jeszcze nie byliście. Ja wam dzisiaj dziękuję za kolejny wspólny filmik i widzimy się wkrótce, mam nadzieję, już w kolejnym. Bye!